Siemaneczko, ziomeczki, <clears throat> z tej strony Korek, a to jest mój drugi odcinek z Don't Starve Panowanie Gigantów. W poprzednim odcinku znalazłem Chestera, więc szukamy dalej. I pokażę wam, jak wpisywać kody. Dajmy takie coś, gdzie jest escape, escape bliżej escape'a, włącza nam się coś takiego. Piszemy D, E, B, U, G, S, P, A, W, S, P, A, W, N. I tak otwieramy ukośnik, y, nawias i takie dwie kreseczki na garze, na górze. Piszemy na przykład my, e, ty. Nie, poczekajcie na chwilę. Dobrze jestem. Piszemy my, at i robimy coś takiego. Zamykamy to i dajmy tak. I tak, gdzie spawnu mieliśmy mięso. A chcecie powrócić, dodacie dwie strzałki na dół. I coś tak usuwacie. I piszecie cy, a, n, ty. Jak dobrze. Dobra, przepraszam za to, ale ja mówiłem, zaraz pokażę wam, jak zrobić kody do Don't Starve'a. Poczekajcie. Tak, wychodzimy tego. Wchodzimy na internet i piszecie Don't Starve D on T. Nie no, co się z tym internetem dzieje? Piszecie Don't Starve Wiki. D O N T S T O R W E Don't Starve Wiki. Ma się pokazuje coś takiego. To jest chyba Wikfried. Jak chcecie wpisywać byle jakiś kod, wchodzicie na przykład, damy broń. Przepraszam za internet, się tak ścina. Dla włączonego Skype'a. Na przykład chcę, dajmy marmurową zbroję. To tutaj, tutaj macie to. Kod armor coś. Armor ble. Coś tam. I wpisujecie to. Debug spawn, otwieracie nawias, te dwie kreski, piszecie to, zamykacie nawias i dajecie enter. I pokazuje się wam ta taka zbroja. Może, więc jedziemy z tym koksem. Czasem będę na odcinku, będę używał tych kodów, ale rzadko.
No to mam świnki. Jakaś broń by się sprzedała. Jak będę wpisywał koda, to będę robił przerwę i go wtedy wpis wpiszę. I słuchawki dałem sobie na szyję, bo w poprzednim odcinku tak mi głos się zrypał, że było słychać, jak oddycham, a teraz nie wiem, czy jest dobrze. No jak, jak będzie źle, to może nagram kolejny odcinek, jak będzie dobrze, to go wrzucę. Więc lecimy z tym koksem. Ten odcinek będzie trwał co najmniej siedem minut lub dłużej. To lecimy z tym koksem. Mam katar, to tak trochę dziwne mówię. Dobrze, trzeba tu zrobić. Rozglądnijmy się tu. Co mam w chesterze? Pusto. Marcheweczka. Przepraszam za tu za tego Skype'a. Przepraszam. Skype'a włączonego. I poza odcinkiem będę tak sobie grał trochę. Tak wygląda obudowane ognisko. Mam tylko trzy kamienie, ale nie mam krzesiwa i to jest kłopot. Nie ma krzesiwa. I, i też jak nie wiecie na przykład, jak zespełnić drewno, to piszecie log. Tutaj patrzycie, jak się to nazywa, i piszecie to. To sobie zespanuję to krzesiwo. Dobrze, zespawnowałem, zespawnowałem sobie pięć krzesiwa, mam sześć, bo miałem jedno. Przepraszam za katar, bo chyba... Przecież mam, ja mam kilof. Ale ze mnie idiota. Nie mam kilofa, ja się męczę, żeby go zrobić. I jak wiecie, że to jest Don't Starve Panowanie Gigantów, czyli w zimę będę miał jelen, jeleniocyklopa, czyli taki wielki jeleniocyklop. I on jest nawet trudny. Jak chcecie, to wejdźcie sobie na Don't Starve y, wiki i tam poczytajcie na przykład o jeleniocyklopie, o borsuko niedźwiedziu, o jeleniokaczce. Dobra, kopnę sobie trochę kamienia.
W tym odcinku zrobię sobie obudowane ognisko oraz maszynę naukową. O, tak wygląda maszyna naukowa. Domek sobie zrobię gdzieś tu, w tej okolicy. A pa wieczorem, pamiętajcie, wieczorem pająki wychodzą, więc yy, radzę z daleka ich unikać. Biom, biom sawanna. Sprawdźmy. Może będę jeszcze grał. Dobrze, przepraszam za to, ścięło mi się. No to tu sobie to postawię ognisko. Okay. No tu, tym norę królika. Więc stawiamy ognisko. Na machinę mnie nie stać, więc wykopię jeszcze jeden kamień i to by było na tyle w tym odcinku. Wiecie? Tak to. Nie mam miejsca, więc marchewki. Jeszcze jeden trzeba mi. Tak, jeszcze jeden kamień. Wykopię ten kamień i wykopię ten kamień, to przejdę do obozu i zrobię przerwę. Jestem w obozie, daję swoją machinę naukową. I to by było na tyle w tym odcinku. To nara!